Właśnie tak, właśnie tak. A. Wiem, wiele złego mnie spotkało. Gdy przyjaciel zdradzi, to tracisz tożsamość. Ciężko jest ułożyć wszystko w jedną całość, gdy grunt pod nogami łamie się jak gałąź. Wiem, powinienem mu wybaczyć. Wiele lat minęło, tyle dla mnie znaczył. Z drugiej strony nie potrafię, mam dość kłamstw. Chcę żyć tylko w prawdzie i wykładam na to wszystko. Ja, pardon, robię selekcję. Odpulam całe zło. Odbijam od tych, co fałsz ciągle szerzą. Palę mosty, więc skończ, nie pierdol. Wiem, kim jestem, wiem, co robić chcę, gdzie mam iść, ziom, jaki mam cel. Drogę obrałem, idę zdobywać szczyty. Już nie chcę więcej się kaleczyć, chcę dotykać róż. Wiem, kim jestem, wiem, co robić chcę, gdzie mam iść, ziom, jaki mam cel. Drogę obrałem, idę zdobywać szczyty. Już nie chcę więcej się kaleczyć, chcę dotykać róż. Z drugiej strony nóż sam się otwiera, gdy widzisz na oczy zdrady przyjaciela. Ciężko jest to przeżyć, ciężko to ogarnąć, ciężko to zrozumieć, walisz w oczy prawdą. Pierw jest gorycz, łzy słonej żal, później gniew, nienawiść i strach. Wszystko wali się jak domek z kart. Potem zemsta i niechęć do świata. Pragniesz jej, jak narkoman katar. O niczym nie myślisz, wpadasz w furię szatan. Zemsta słodka, lecz ma konsekwencje, a kij ma dwa końce, nawet jak masz go w ręce. Prawda jest pośrodku, zawsze nie inaczej. Więc pamiętaj i miej to na uwadze. Prawda jest pośrodku, zawsze nie inaczej. Więc pamiętaj i miej to na uwadze, ziomuś. Wiem, kim jestem, wiem, co robić chcę, gdzie mam iść, ziom, jaki mam cel. Drogę obrałem, idę zdobywać szczyty. Już nie chcę więcej się kaleczyć, chcę dotykać róż. Wiem, kim jestem, wiem, co robić chcę, gdzie mam iść, ziom, jaki mam cel. Drogę obrałem, idę zdobywać szczyty. Już nie chcę więcej się kaleczyć, chcę dotykać róż.